No i tak ten temat się rozwijał. Od jednej, trzech, pięciu pomyśleliśmy, że jednak, jednak chcemy, żeby wszyscy się poczuli z tym tematem dobrze i dostarczy, żebyśmy dostarczyli jak najwięcej choinek w tym roku, tyle ile, ile nam się uda do domów dziecka i żeby to była taka nasza ostatnia paczka w tym roku. Tą, tą, uczestnikami tej akcji są nasi klienci, więc e, oni też mogą poczuć się częścią, e, częścią tych dostaw. Mam nadzieję, że dzieciaki będą zadowolone.
Ale o co chodzi w tej akcji? Postanowiliśmy podzielić się szczęściem z dziećmi, które naprawdę tego potrzebują. Dlatego zadzwoniliśmy do ponad stu domów dziecka i postanowiliśmy obdarować ich choinkami na święta. A, no i misiami.
Ale będę mieć, i zaraz będę na nim leżeć. <laughs> Dziękujemy bardzo. Bardzo dziękujemy za pamięć.
Specjalnie. Tak, proszę bardzo.
Nie, nie, nie.
Nie, no, tak, nie ma sprawy, nie ma sprawy.
O, jaki misiak, dzięki bardzo.
Gospodarzowi, proszę bardzo, żeby były dzieci zadowolone.
Dzieciaki będą się cieszyć. To no czekamy, liczymy na takie właśnie e, inicjatywy, że dzieci są no, też szczęśliwe, jeśli coś dostają, tak? I, i jakieś prezenty. Po prostu ktoś o nich myśli i nie są, nie są jakby od, od, odrzucone. Szkoda, że nie ma ich dzisiaj, bo w szkole są akurat w tym czasie.
Mhm. Ale będą mieli, e, będą mia będą miały prezent.
Ale będą na pewno będą ubierać, także no bardzo dziękujemy.
To pan podrzuci zdjęcie, jak będzie ubrane już.
Dobra.
Aha.
To na ten, na, na ten
Dziękujemy.